Zacząłem od wiśni, ale zobaczcie, jak to pięknie pasuje być przy tak niesamowitym metalowym samochodzie. To waży parę ton, ale pomożemy, aby te parę ton wyjechało stąd do studia i pojechało tam, gdzie będzie miało swoje nowe miejsce, aby cieszyć oko, aby każdy chciał to dotknąć, bo jest to dzieło sztuki i aby każdy mógł potem się chwalić. Brałem udział w licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Moi drodzy, wchodźcie na nasze strony, wspierajcie nas, jest tych form bardzo, bardzo dużo. Jutro oczywiście także się spotykamy coraz bliżej. Jesteśmy 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, o czym ja już wielokrotnie mówię. To będzie centrum świata. Dziękuję bardzo. Do jutra.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Sponsorem programu był mBank.
Sponsorem programu był właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor produktów 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem programu był Mastercard, dostawca technologii e-skarbonki.